Krzysiek, gratulujemy kolejnego zawodo- kolejnej zawo- wygranej zawodowej e, walki. Chyba dzisiejszy pojedynek nie należał do najłatwiejszych.
Nie, dla mnie trudny okres, <laughs> dla mnie to jest najgorszy okres. Nie lubię tego okresu grudniowego, listopadowego e, boksować, ponieważ to jest dla mnie najgorszy okres, bo ponieważ odczuwam te kontuzje, tak? Gdzieś tam rwie mnie ten lewy bark i tak też może psychicznie też gorzej podchodzę do tego okresu, tak? Ale e, byłem zmotywowany, bo moja córka obchodzi e, jutro drugie urodziny i ona mi dała taką motywację, żeby boksować i wygrać dla niej. No mi się wydawało, że kontroluję walkę. E, no w pierwszej rundzie nie wiem, jak to się stało, że mi e, poszedł ten lewy łuk, tak? Nigdy nie miałem problemu z takimi kontuzjami. Nie wiem, jak to się stało. Za bardzo może też troszeczkę kontrolowałem, dużo na bloki zbijałem, tak? Myślałem, że to jest też jakieś te boks, to jest, że zbijanie ciosów to też jest obrona i, i to nie zostaje punktowane, ale widocznie też, też sędzia Kardyni punktował to. Myślałem, no moje walki, moje ciosy chyba bardziej przemawiały, prawda? Te moje ciosy, on tam strasznie doły, aż jęczał, tak? Aż się goł, aż kucał. To na pewno robiło na nim wrażenie. No i też prawy, ósmą rundę to zupełnie chyba trafiałem, te ciosy moje były bardzo widoczne. No był parę razy podłączony, nie twierdzę, czułem to. Ale też za bardzo chciałem, <laughs> za bardzo może za siłę, na, na siłę, duże siły robiłem i, i za bardzo chciałem może znokautować.
Jaki był plan taktyczny na ten pojedynek?
No kurde, schodzić z le- lewej ręki, tak, dużo zbijać na ciosy. No nie mogę powiedzieć, że ten pierwsza runda trochę mnie zdeprymowała, trochę byłem taki przestraszony, że no, że może sędzia przerwać walkę, tak, i starałem się dużo na bloki zbijać, już balansować więcej, mniej zadawać, wchodzić w akcję, tak, ale później już się rozluźniłem troszeczkę i jak było widać, wchodziłem w tempo jego, no i tam te moje ciosy dochodziły, chyba mi się wydaje, że czyściej biłem te moje ciosy.
Pierwsza runda, bardzo byłeś taki ospały, powolny, nie boksowałeś. Czym to było spowodowane? To był stres po prostu, czy potrzebowałeś jednej, dwóch rund, żeby się po prostu rozkręcić?
No jak mówię, no od razu praktycznie w pierwszej rundzie rozciął mi łuk brwiowy, to mnie trochę zatkało, zablokowało mnie, trochę się przestraszyłem, tak, że bardzo mi ciekło, ciekło, ciekło z tego lewego oka, zasłaniało mi lewe oko, bo wycierałem tam czasami. No to mnie na pewno zablokowało też, nie, gdybym może tej kontuzji nie miał, bardziej bym wchodził w akcję, bardziej może, ale chyba kontrolowałem walkę i no chyba walka fajnie wyszła, chyba się podobała kibicom.
Krzysiek, było widać, że sporo siły wkładasz w swoje ciosy.
Ale po prostu przeciwnik jakoś się trzymał. Nie deprymowało ciebie to, że mimo to, że podłączasz go do prądu, on dalej dzielnie po prostu stawia opór?
Tak, to widać, że cwany zawodnik boksował z wieloma dobrymi zawodnikami, ceniony w Europie. Ja czułem, że te ciosy robią na nim wrażenie, bo ję, aż jęczał, jak te doły, aż kucał, prawda? Na pewno odczuwał te ciosy. No kurde, no dużo nad siłą pracowałem, to było widać. Praktycznie półtora miesiąca cały czas po walce z Łukaszem Maszczykiem robiłem siłę i to też może troszkę mnie zablokowało. Tą siłę było na pewno czuć.
Zbliża się Polsat Boxing Night. No, włodarze Polsatu zawsze, no, przede wszystkim stawiają na te walki polsko-polskie. Jest jakiś zawodnik w Polsce, z którym chciałbyś powalczyć? Może jakiś rewanż?
<laughs> No nie wiem, no była kiedyś byłem na gali Darek Snarski, Maciej Zegan. Dostałem taką propozycję, dziennikarz mnie się zapytał, czy Maciej Zegan. Ma, Maciej Zegan pokazał kawał dobrego boksu. Mi się wydaje, że byłoby go stać dać ze mną dobrą walkę. Też również wyzwał mnie e, Rafał Kaczor na pojedynek. Ma, ale uważam, że ten, ten, na ten dzień, dzień dzisiejszy, na luty, ta walka jest dla niego za, dla, dla niego za wcześnie. Nie chciałbym go zbić jak dzieciaka. Chciałbym mu dać szansę. <laughs> A po drugie, niech pierw spłaci stare długi, rozliczy się ze mną i dopiero ze mną będzie mógł zawalczyć.
Dobra, Krzysztof, zbliża się walka wieczoru, zatem wszystkiego dobrego życzę i dzięki za wywiad.
Również pozdrawiam wszystkich kibiców. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję.